Zaparzacz Siemens. Pokażę Wam krok po kroku, jak go rozebrać, co regenerujemy. Pierwszy etap. Odkręcamy śrubki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Śrubki na bok, klapkę tą tutaj ściągamy. Tak, tak. Tutaj wychodzi bez ściągania tego króćca. To nie jest Saeco. No i tak. I przede wszystkim wiem, że Was interesuje, o, tutaj jeszcze tak, śrubka, piąta. Wiem, że Was interesuje, jak rozebrać ten tłok. Czyli tak robimy. Tutaj macie, o, na bok tą część. Ona jest tu wciskana. Czyli robimy tak. Albo podważamy z jednej, z drugiej. Można, o, tak, tak, tak. I to już wychodzi. Tu jest tłok. Tutaj macie taką prowadnicę. Jak zakładacie, to jest zakładane, o, tak. Widzicie? Tylko odwrotnie, w drugą stronę. Tak, tą stronę Wam pokażę. O, wsuwacie. Tylko najpierw tutaj, tu wsuwacie, no i wciskamy. Tak, wypychamy. Tak.
Tutaj wyciągamy spod tych kostek. Czasem ciężko to idzie. O, tak. Kostka na bok. Druga kostka na bok. O, i wyciągamy to. Tutaj jeszcze jest możliwość wyciągnięcia tych sprężyn. Jedna i druga. Ja zawsze sobie robię, zaraz wam pokażę. Zakładam szmatką, żeby później sprężyn nie szukać. Tak. Chociaż i tak wyleciała. O. I wyciągamy. Widzicie? Jest jedna część. Później ją znajdę. I tu jest druga. To może tak jakoś się uda. Tak. O, tu są te dwie części. I tam poleciała druga część. Tu dwie sprężyny są takie same. Potem wyciągamy to. Tak. Do wymycia. To już macie wszystko. Korpus. Można z korpusu, znaczy ten króciec też. Tak.
Tak. Widzicie, jaki walec? Dwie uszczelki wymieniamy, myjemy. Tutaj myjemy korpus. Proszę bardzo. I tu w środku jest jeszcze jedna uszczelka. Zaraz ją wyciągnę. Tylko tak, tą uszczelkę wewnątrz ją bardzo ciężko się zakłada. Ja Wam pokażę, jak ona wygląda. Zawsze w regeneracji kompletnej trzeba ją też wymienić. Proszę. To jest taka uszczelka, ona ma tutaj taki kanałek. Czyli tym kanałkiem do góry, jak wkładacie. No i tak, regenerujemy to. Myjemy całe. Sprężyny myjemy, zanurzamy. Potem wszystko, kostki, wszystko myjemy. Tutaj to wszystko też myjemy. I jeszcze Wam pokażę tutaj. Wygląda talerzyk. Ona była niedawno zakładana. Uszczelka. I tutaj ten zaworek też jest do wyciągnięcia. Pokażę Wam, jak ja to robię. Ja mam taki komplet drucików. Ten mam taki zagięty i tego używam. Wkładamy tu tak zwany haczyk. I już. To jest ten koreczek. I tu mamy sprężynkę. I to wszystko myjemy. Czyli ta część, to wszystko, co jest na stole, myjemy. Później przy złożeniu smarujemy tak. Jak włożycie tutaj na dół tą uszczelkę, to pędzelkiem w środku zewnętrzną stronę smarujemy. Ja zawsze smaruję przed włożeniem albo tutaj, ale jak ktoś pierwszy raz składa, to będzie miał problem, bo ona bardzo będzie się ślizgać. Za pierwszy raz to warto włożyć uszczelkę suchą i później na zewnątrz nasmarować. Tylko pamiętajcie, z tym rantem do góry.
I teraz tak, przy złożeniu później smarujemy tak. Tutaj te prowadnice z jednej, z drugiej kostki wkładamy. Ta część myjemy całość, wiadomo, i smarujemy tak. To jeszcze tą gumkę też wyciągamy. Smarujemy tak, od góry do dołu. W tym miejscu zawsze gromadzi się kawa. Czyli tu smarujemy, tutaj i tutaj dookoła. Na drugim robimy to samo. To wyciągniemy wężyk, to też wyciągniemy. I tak, myjemy całość i smarujemy tak. Tutaj, tutaj i tutaj dookoła. Można też posmarować tą część. Używamy smaru ceramicznego. Później jak będziecie składać to, to będziecie mieć problem. Jak włożycie blachę do środka i to będziecie wkładać, to ja zawsze robię tak. Wyciągam. Wkładam taką trettytkę. Tutaj wiadomo. Bierzecie tak. Wkładacie później to. Trettytka jest za duża. W tą stronę wejdzie. Tak. I później to wkładacie. Wkręcacie. Tak. I wtedy jest lepiej. Wkładacie to tutaj. Potem jak włożycie, tak, trettytkę przecinacie i delikatnie wyciągacie. Kleszczami trzeba sobie tutaj złapać i wyciągacie trettytkę. Wtedy tutaj sprężyna puszcza, ona się tam zakleszcza i jest po problemie. To tyle. Coffee Grand Częstochowa. Zapraszamy do kolejnych filmów. Jeśli potrzebujecie nowego ekspresu, akcesoriów, kawy, chemii, zapraszamy do Częstochowy lub telefonicznie. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.